Cześć! Za chwilkę usłyszysz opracowanie na temat tak zwanego staffingu. Jak zwykle research merytoryczny i scenariusz jest po mojej stronie, natomiast sama realizacja częściowo jest wspomagana przez technologię. Na końcu dodam od siebie kilka uwag z perspektywy eksperta i trenera. Zapraszam.
Mobbing to słowo kojarzy się chyba jednoznacznie, prawda? Szef, który nęka pracownika. No właśnie, to znamy. Ale co jeśli odwrócimy tę sytuację o sto osiemdziesiąt stopni? Dzisiaj bierzemy na tapetę zjawisko staffingu. Sytuację, w której to menedżer, to szef staje się ofiarą ze strony swoich własnych podwładnych.
I to jest pytanie, które w dyskusjach o patologiach w pracy pada naprawdę rzadko. A szkoda, bo to jest jak najbardziej realny problem. I ma bardzo poważne konsekwencje nie tylko dla samej ofiary, ale no cóż, dla całej firmy. Spróbujmy to przeanalizować krok po kroku.
Okej, a więc co dzisiaj przed nami? Zaczniemy od definicji tego trochę ukrytego zjawiska. Potem rozłożymy na czynniki pierwsze taktyki sabotażu. Sprawdzimy, jakie narzędzia prawne i sądowe mogą chronić menedżerów, a na sam koniec prawdziwa perełka – studium przypadku lidera cienia. No to co? Zaczynajmy.
No dobrze, przechodzimy do pierwszej części naszej analizy. Czym tak właściwie jest ten cały staffing i dlaczego tak rzadko się o nim słyszy?
Staffing, albo inaczej mobbing wstępujący, to jest w zasadzie lustrzane odbicie tego klasycznego mobbingu. Sama nazwa wzięła się od angielskiego słowa staff, czyli po prostu personel. Co ciekawe, jeśli otworzymy polski kodeks pracy, nie znajdziemy tam słowa staffing, ale co jest kluczowe, opisane w definicji działania podlegają dokładnie tym samym przepisom co mobbing. Liczy się uporczywość, długotrwałość i cel – zniszczenie pozycji przełożonego.
Spójrzmy na chwilę na dane. Badania, które przeprowadził D Z A P W, pokazują, że staffing to zaledwie niecałe dziesięć procent wszystkich przypadków mobbingu. To najrzadsza forma. Ale uwaga, eksperci są tu właściwie zgodni. Te liczby mogą być i pewnie są mocno zaniżone. Dlaczego? No cóż, menedżerowie często wstydzą się, boją przyznać, że są ofiarami. Jest w nich obawa, że to zostanie odebrane jako jakaś oznaka słabości, braku kompetencji. To niestety wciąż temat tabu.
Żeby to wszystko dobrze zrozumieć, zestawmy te dwa pojęcia obok siebie. W staffingu wektor ataku idzie do góry, wbrew hierarchii organizacyjnej. To nie jest walka o zasoby, jak to często bywa, ale raczej o władzę, o wpływy, albo po prostu to taki czysty opór przed nowym porządkiem. Zrozumienie tej dynamiki jest absolutnie kluczowe, żeby w ogóle ten problem rozpoznać.
No dobrze, przejdźmy teraz do konkretów. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Z jakich działań składa się taki, można powiedzieć, podręcznik sabotażu, który stosują podwładni.
Pierwsza kategoria to jest taki bezpośredni atak na autorytet. Działania są często subtelne, ale niezwykle skuteczne. Wyobraźmy sobie spotkanie zespołu i nagle jeden z podwładnych rzuca: czy na pewno przemyślałaś wszystkie konsekwencje? Takie podejście się ostatnio nie sprawdziło. To nie jest konstruktywna krytyka. Nie. To jest publiczne podważanie kompetencji. A do tego dochodzi jeszcze ignorowanie poleceń, tłumaczone oczywiście dobrem projektu. Kolejna taktyka to jest taka cicha, ale zabójcza manipulacja informacją. Sprawca staje się takim filtrem, bramką komunikacyjną. Zataja problemy, czeka, aż sytuacja eskaluje i wtedy może powiedzieć, no cóż, szef nie panuje nad sytuacją. Przekazuje polecenia menedżera, ale we własnej, często zniekształconej interpretacji. A kluczową wiedzę, no cóż, trzyma dla siebie, przez co uzależnia od siebie resztę zespołu. Tak buduje swoją pozycję, oczywiście kosztem autorytetu przełożonego. I na koniec chyba najtrudniejsza do wykrycia gra. Manipulacja społeczna. Tworzenie koalicji, podsycanie niezadowolenia, izolowanie menedżera. Kiedy coś się uda, to co słychać? Dobrze, że zrobiliśmy to po staremu. A kiedy pojawia się problem? To efekt tych nowych pomysłów. I w ten sposób sprawca kreuje się na takiego obrońcę zespołu przed tym niekompetentnym szefem. W porządku. Skoro znamy już problem i wiemy, jak się objawia, to zobaczmy, jak można się przed nim bronić. Jakie narzędzia daje ofiarom staffingu polskie prawo?
Sprawa jest właściwie prosta. Menedżer to też pracownik, więc podlega dokładnie tej samej ochronie. I co jest chyba najważniejsze, to na pracodawcę, czyli na całej firmie, spoczywa obowiązek przeciwdziałania mobbingowi. I to niezależnie od tego, czy atak idzie w dół, czy w górę hierarchii. Podstawą są tu te kluczowe artykuły, które chronią godność i bezpieczeństwo każdego pracownika.
Warto o tym pamiętać, że obrona nie kończy się na prawie pracy. Jest jeszcze coś. Poszkodowany przełożony może też wytoczyć proces cywilny i to bezpośrednio przeciwko sprawcy nękania. Podstawą jest tu naruszenie dóbr osobistych, takich jak dobre imię, godność czy zdrowie, a to z kolei daje możliwość żądania zadośćuczynienia finansowego za doznaną krzywdę. No dobrze, teoria teorią, ale jak prawo jest interpretowane w praktyce? Przejdźmy do kilku kluczowych wyroków sądowych. One naprawdę rzucają światło na to, jak sędziowie podchodzą do zjawiska staffingu.
To doskonale widać w tym przełomowym orzeczeniu Sądu Najwyższego z lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Sąd powiedział to wprost, jednoznacznie. Menedżer, który jest zatrudniony na umowę o pracę, jest pracownikiem, a to oznacza, że może być ofiarą mobbingu ze strony podwładnych. Ten wyrok ostatecznie ucina wszelkie wątpliwości i potwierdza, że ochrona prawna należy się każdemu, niezależnie od miejsca w firmowej hierarchii.
Co jest bardzo ważne, sądy bardzo wyraźnie stawiają granice między staffingiem a innymi, dopuszczalnymi w pracy zachowaniami.
Orzecznictwo podkreśla, że staffingiem nie jest uzasadniona krytyka, nawet jeśli jest ona ostra. Nie jest nim też zwykły konflikt, w którym obie strony są równie aktywne. To jest niezwykle ważna granica. Staffing to jednostronny, uporczywy atak na jedną osobę, a nie otwarty spór, w którym ścierają się dwie równorzędne strony. Przejdźmy teraz do ostatniej, ale być może najważniejszej części naszej analizy. Zobaczmy, jak te wszystkie mechanizmy, o których mówiliśmy, działają w praktyce. Na przykładzie historii Anny i Marka.
Poznajmy zatem naszych bohaterów. Z jednej strony mamy Annę, nową menedżerkę. Została zatrudniona, by wprowadzić zmiany. Jest pełna optymizmu i wierzy w transparentną komunikację. Z drugiej strony jest Marek, starszy specjalista z najdłuższym stażem, taki nieformalny lider zespołu. On jest strażnikiem starego porządku. Czuje się pominięty, boi się utraty wpływów. I ma jeden cel – udowodnić, że nowa szefowa jest po prostu niekompetentna.
Działania Marka były bardzo subtelne, ale systematyczne. Na spotkaniach publicznie kwestionował jej decyzje. W nieformalnych rozmowach, wiecie, w kuchni czy na korytarzu, tworzył narrację my kontra ona. Kontaktował się bezpośrednio z przełożonym Anny, oczywiście ją omijając. Stosował nawet coś, co nazywa się malicious compliance, czyli złośliwe posłuszeństwo. Wykonywał polecenia co do joty dosłownie, doskonale wiedząc, że to doprowadzi do katastrofy.
Anna na szczęście nie zareagowała emocjonalnie. Zamiast tego przyjęła profesjonalną trzyfazową strategię. Po pierwsze, faza obserwacji. Skrupulatnie dokumentowała każdy incydent. To jest kluczowe. Zbieranie dowodów na wypadek eskalacji do H R-u. Potem przeszła do działań. Konfrontacja z Markiem, redefinicja ról, budowanie sojuszy w zespole. I dopiero gdy to nie przyniosło efektu, zdecydowała się na eskalację, ale wtedy miała już w ręku twarde dowody.
To jest po prostu mistrzowski przykład asertywnej komunikacji. Czasem nazywa się to modelem FUKO. Fakty, uczucia, konsekwencje i oczekiwania. Anna nie oskarża, ona opisuje. Przedstawia konkretny fakt. Mówi o swoich uczuciach, o tym, jak się poczuła, wskazuje, jakie to ma konsekwencje dla zespołu i na końcu jasno komunikuje swoje oczekiwania. Taka technika kompletnie odbiera manipulatorowi pole do dalszej dyskusji.
Kluczem do sukcesu Anny było właśnie to profesjonalne podejście. Zamiast wchodzić w otwartą wojnę, krok po kroku przełamała toksyczny wpływ Marka, odzyskała kontrolę i ugruntowała swój autorytet. To pokazuje, że nawet w tak piekielnie trudnej sytuacji można wygrać, działając w sposób przemyślany i, co najważniejsze, oparty na faktach.
Na sam koniec warto chyba zadać sobie pytanie, gdzie właściwie leży ta granica? Jak odróżnić prawo pracownika do wyrażania opinii od celowego sabotażu? Myślę, że rozpoznanie tej różnicy to jest jedno z największych wyzwań dla każdej firmy, która chce budować zdrową i opartą na wzajemnym szacunku kulturę pracy. Dziękuję za wspólnie spędzony czas.
Mam nadzieję, że ten materiał przyniósł Tobie jakąś wartość, ale na koniec jeszcze kilka moich takich praktycznych uwag. Po pierwsze, pamiętaj, że termin staffingu jako negatywnych zdarzeń w miejscu pracy jest używany w Polsce i właściwie wydaje mi się, że tylko w Polsce. Dlaczego tak jest? Bo w praktyce nie możesz dochodzić swoich praw, jeżeli doświadczasz staffingu właśnie z tego terminu. Trzeba powiedzieć, że obecnie, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, termin staffing nie pojawił się jeszcze w żadnych naszych przepisach prawa. Funkcjonuje natomiast pojęcie mobbingu i staffing to właściwie nic innego jak tak zwany mobbing poziomy wstępujący. No i już na podstawie czy w oparciu o przepisy dotyczące mobbingu oczywiście jesteś w ochronie. Dodatkowo jeszcze, gdyby spojrzeć na przepisy Międzynarodowej Organizacji Pracy, no to mamy tam używanie terminu staffing, ale w innym kontekście, bo odnosi się najczęściej do obszaru pozyskiwania pracowników, rozlokowywania w miejscu pracy, czyli do takiego obszaru szeroko pojętego zarządzania zasobami ludzkimi. Pojęcie w rozumieniu Międzynarodowej Organizacji Pracy, pojęcie staffingu nie ma takiego wydźwięku negatywnego, jak używamy tutaj na tym materiale i używamy w Polsce. Czy warto przeciwdziałać staffingowi w miejscu pracy? Jak najbardziej, tym bardziej, że jest to po prostu mobbing, więc z perspektywy pracodawcy mamy nawet taki obowiązek, żeby przeciwdziałać mobbingowi. Ale jest inne pytanie, czy warto zorganizować szkolenie ze staffingu dla swojej kadry kierowniczej, dla pracowników, którzy zarządzają innymi osobami? Moim zdaniem temat może być omawiany rzeczywiście, może być sygnalizowany, ale od strony bardziej budowania autorytetu, od strony efektywnej komunikacji albo rozpoznawania takiej komunikacji wadliwej czy jakiejś opresyjnej i ochrony po prostu przed agresją. Wystrzegałbym się jednak takiej narracji, że pracownicy tylko czyhają na swoich przełożonych, w jaki sposób ich tu dojechać albo w jaki sposób ich oskarżyć, no bo to jest sprzeczne z faktami, z codzienną pracą i z biznesem. Znam wiele zespołów, które działają sprawnie, bez atakowania kogokolwiek, no więc w takich zespołach też nie ma potrzeby, żeby bronić się przed, przed czymkolwiek albo tym bardziej przed kimkolwiek. Inna sprawa to postępowania wyjaśniające w sprawie zawiadomienia o mobbingu i w tym kontekście inna sprawa to szkolenie dla członków komisji antymobbingowych. Więc w mojej praktyce oczywiście ten temat zawsze jest poruszany, temat staffingu, może nie tak z nazwy, ale temat konkretnie mobbingu wstępującego. I myślę, że to jest obowiązek, żeby członkowie takiej komisji antymobbingowej wiedzieli na ten temat, żeby podczas przesłuchiwania świadków intuicja albo ta zdrowa wiedza ich nie zawiodła. Zresztą w mojej praktyce prowadzenia postępowań wyjaśniających spotykam się czasami z takimi strategiami, które wskazują właśnie na stosowanie Napastliwych, negatywnych zachowań podwładnych wobec przełożonych. I zawsze biorę to pod uwagę. Chyba to wszystko w tym temacie. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, również do lajkowania, jeżeli ten materiał był dla Ciebie pomocny, a przede wszystkim, jeżeli masz jakieś pytania, możesz zadać je pod tym materiałem. Możesz również wejść na moją stronę ribes kropka p l, skorzystać z formularza albo po prostu zadzwoń. Chętnie wykonam szkolenia lub doradztwo dla Twojej organizacji. Do zobaczenia.